Wychodzi na to, że dzień przed oficjalną prezentacją rozgrywki multiplayer Battlefielda 6 Tom Henderson dotarł do szczegółów dotyczących wersji beta. Z informacji przez niego uzyskanych wynika, że w sierpniu odbędą się aż dwie fazy beta testów Battlefielda 6, oczywiście zamknięta jak i otwarta. Harmonogram ma być rzekomo następujący, bo przypominam tylko, że Henderson obalił dotychczasowe wieści, jakoby beta miałaby wystartować 4 sierpnia. Jednak wszyscy dataminerzy zgodnie twierdzili, że jest to tylko i wyłącznie czas, kiedy do EA App i innych tego typu launcherów zostanie dodany build bety. Harmonogram jest następujący. Zamknięta beta miałaby się odbyć od 7 do 8 sierpnia i być dostępna zarówno dla osób, które złożyły preorder, tutaj oczywiście uwaga, ale również dla osób, które zdobyły dostęp przez Twitch dropy do zdobycia u streamerów obecnych na evencie. Natomiast otwarta beta miałaby mieć miejsce w ramach pierwszego terminu od 9 do 10 sierpnia, czyli bezpośrednio po tym pierwszym okresie zamkniętej bety. Natomiast drugi okres otwartej bety miałby mieć miejsce od 14 do 17 sierpnia. Czy tak będzie, dowiemy się jutro, natomiast dogrywam ten fragment do materiału, który myślę musicie obejrzeć przed jutrzejszą prezentacją trybu multiplayer, bo dotyczy, jakby nie było, jednego z najważniejszych momentów w Battlefieldzie w przeciągu ostatnich lat. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, no i zapraszam do oglądania. Zarówno Tukidydes, jak i Cyceron przekonują, że upadek nie musi być wcale efektem wyłącznie czynników zewnętrznych, a o sile tworu stanowi społeczność wchodząca w jego skład. Co by nie było, te starożytne sentencje nie muszą być obce w naszym battlefieldowym poletku. Obecnie jesteśmy po pierwszym akordzie tej wielce nieprzewidywalnej w skutkach kawalkady, ale to najważniejsze rozdanie dopiero przed nami. Przez cały okres poprzedzający ten wyścig emocji, cnotliwe stało się dbanie o spokój i dystans względem wszystkich obserwowanych wycieków i dochodzących do nas informacji, o co również sam apelowałem. Pierwszy sprawdzian w postaci zwiastuna ujawniającego, tak jak mówiłem w jednym z ostatnich materiałów, udało się przejść bez większego szwanku. Udało się nawet w niespełna jeden dzień zdobyć więcej łapek w górę niż zwiastun nowego koda. Niemniej jednak tym kulminacyjnym momentem z najistotniejszą częścią w postaci ujawnienia realnego miernika produktu jest rozgrywka, którą najpierw przyjdzie nam oglądać podczas oficjalnej transmisji, a następnie sami weźmiemy lejce w trakcie bety.
Zwiastun pokazał również, że społeczność Battlefielda jest w miarę odporna na podziały i wbrew kasandrycznym wskazaniom dwóch starożytnych wieszczy konsoliduje się wokół wspólnego celu. Najlepszą egzemplifikacją tego faktu są chyba dwa pierwsze komentarze pod wspomnianym trailerem, które łącznie zostały podbite 350 tysięcy razy. Hasło No Preorders oprócz dosłownego znaczenia stało się symbolem spokoju, dystansu i chłodnej głowy, a dodatkowo wtórował mu postulat wyrażający nadzieję, że segment kustomizacji zostanie utrzymany w granicach dobrego smaku. Znaleziska z plików na razie to potwierdzają, niemniej to czas pokaże, jaką formę sfera ta przyniesie po kilku miesiącach. Jednak pomimo tej konsolidacji sami wciąż wystawiamy się niejako na próbę, zwłaszcza gdy górę biorą emocje. Wczoraj jeden z aktywniejszych ostatnim czasem użytkowników rzucił tekst o legalnym wallhacku, który miałby rzekomo pojawić się w Battlefieldzie 6. Szybko zostało to zdementowane przez jednego z głównych deweloperów, Davida Sirlanda. Ten sam deweloper jakiś czas temu musiał tłumaczyć się z podobnej niejasności, jaka wybrzmiała w przestrzeni medialnej. Wówczas chodziło o system SBMM. Sirland tłumaczył wtedy, że Battlefield jest najlepszy, gdy gramy ze znajomymi i różnymi typami graczy, dodając, że nie chcą tego ograniczać. Zaznaczył, że odkąd istnieje system matchmakingu, zbierał on graczy, ignorując jednak jakiekolwiek powiązania z umiejętnościami. Był on aktywowany wyłącznie przy balansowaniu drużyn, tak aby po jednej stronie nie byli sami najlepsi gracze, a po drugiej ci teoretycznie słabsi. To, że system balansowania nie zawsze działał idealnie, wiemy myślę wszyscy, natomiast Sirland wyraźnie zarysował granicę między twardym SBMM w kodzie, aktywowanym jeszcze na etapie szukania serwera, a balanserem, który miał powodować, że mecze nie kończyłyby się po kilku minutach, co i tak incydentalnie miało miejsce. Natomiast wystarczy chwilę pograć, żeby przekonać się, jak różnorodne są serwery pod kątem wyników poszczególnych graczy i tego typu zarzuty. Po latach doświadczenia myślę, że większość Battlefieldowców odczułoby od razu różnicę. Nie znaczy to jednak, że sami nie wytrącają sobie z ręki narzędzi, które zapobiegałyby takim zarzutom. Przeglądarka serwerów była przecież zawsze dodatkową gwarancją, gdyby któremuś bardziej ambitnemu decydentowi pomyliły się tytuły. Niemniej tego tematu deweloperzy unikali dotąd jak ognia. Jedynie dataminerzy wskazywali, że to portal może być znowu trybem, który jako jedyny będzie ją posiadać. Ciekawe zatem, do jakich wniosków w takim razie doszli w tym aspekcie po 2042. Mam wrażenie, że największym problemem tego systemu był fakt, że po każdym meczu na nowo szukało nam serwera, a w konsekwencji nie było stałej rotacji i większej przejrzystości, jak to wszystko po prostu działa. Plusem było chociaż to, że praktycznie w ogóle nie spotykało się ludzi z nader zwiększonym pingiem, co było często spotykane przy przeglądarce serwerów. Aczkolwiek już w momencie, gdy testowano to pod koniec Battlefielda 5, gracze nie wyrażali po prostu zbyt dużej aprobaty. Jak jednak będzie oficjalnie tym razem?
Jeszcze nie przesądzajmy, natomiast ciekawi mnie, jaki byłby odzew graczy, gdyby faktycznie wprowadzono system stałej rotacji, a przeglądarka była, ale tylko w portalu. Natomiast jak dla mnie najbardziej optymalnym wyjściem byłaby po prostu obecność zarówno przeglądarki, jak i tak zwanej szybkiej gry z automatycznym matchmakingiem, jak to występowało chociażby w Battlefieldzie 4, 1 czy 5. Wątek ten porusza mnie bez kozery. Battlefield 6 miał być paradoksalnie stabilizacją po latach, które zachwiały jego wizerunkiem. Niemniej szybko okazało się, że stał się głównym koniem pociągowym EA, które zainwestowało w niego ponad 400 milionów dolarów. A w dodatku percepcja graczy przypisała mu rolę nie tylko zbawiciela, który ma przyczynić się do odrodzenia Battlefielda, ale również mainstreamowych FPS-owych gigantów. Paradoksalnie w tak kluczowym dla samego swojego istnienia momencie, gdy wszystko wygląda na odpowiednio zaplanowaną kampanię, Battlefield 6 musi dźwignąć dodatkowy ciężar. I co prawda wszyscy byśmy pewnie chcieli, aby to jarzmo utrzymał. Wygląda to, że w grze będziemy mieli jak za starych czasów 10 map, ponad 40 broni. Do tego w plikach znajduje się odwołanie do świetnie znanych z poprzednich części 5 map portalowych i ponad 9 lokalizacji kampanii singlowej. W dodatku mapy występują po dwie na region geograficzny, co znowu rodzi spekulacje o powrót trybu operacji z Battlefielda 1. Destrukcja i modyfikacja broni również mają być ważnym elementem rozgrywki. Ale nie zapominajmy, że wśród tego czai się jeszcze wiele pytań, na które nie poznaliśmy jednoznacznej odpowiedzi, dotyczącej naszych obaw czy pomniejszych szczegółów rozgrywki. Wydawca starał się wręcz kreować jak dotąd również jak najmniej kontrowersji, aby ta oficjalna prezentacja przebiegła bez większych problemów. Dla mnie, pomijając kwestie czysto dotyczące rozwiązań zawartych w rozgrywce, bo tutaj patrząc na deweloperów takich jak Sirland byłbym spokojny, największą obawą i bolączką jest to diabelskie tempo, które zostało narzucone Battlefieldowi 6 tak naprawdę w mgnieniu oka. Premiera 10 października, która zdaje się być już potwierdzona po tym, jak jeden z zaproszonych twórców zapomniał chyba o podpisaniu klauzuli poufności, martwi mnie chyba w największym stopniu. Ja jako twórca, wy jako społeczność, która z kolei nie pozwoliła upaść temu kanałowi przez lata, które nie ukrywajmy, nie były dla Battlefielda mlekiem i miodem płynące, a w konsekwencji również nie były okresem prosperity dla takich małych twórców jak ja, patrzę na to wszystko po prostu z takim lekkim niedowierzaniem. Gdy czytam wczorajsze słowa dyrektora generalnego EA Andrew Wilsona, chciałbym wierzyć, że w istocie naprawdę dano tym deweloperom to, czego potrzebowali. Tylko że z kolei w sieci pojawiają się doniesienia o tym, że zabrakło im tego, czego właśnie potrzebowali najbardziej, a więc czasu.
Dlatego realną odpowiedzią na to, w jakim stanie jest gra i czy termin premiery ma jakikolwiek sens, dowiemy się jutro podczas prezentacji i podczas bety. Graczom nie umknie w tym momencie nic i sami skonstruują sobie odpowiedź na dręczące ich pytanie, czy Battlefield tym razem dowiózł. Jeśli odpowiedź będzie twierdząca, w dalszej kolejności będziemy musieli spróbować sobie odpowiedzieć na to, czy tym razem, po wielu latach, Battlefield będzie mógł wystartować z płynną premierą, a jednocześnie oferując graczom postprodukcyjną zawartość. Dlatego nie waham się stwierdzić, że to po prostu jeden z najważniejszych battlefieldowych momentów od wielu lat, co po raz kolejny pokazuje niezwykle głodną dobrego Battlefielda społeczność graczy. Idąc tropem starożytnych wieszczy, nie można jednak ulegać pewnej iluzji, bo pewien realizm podpowiada nam, że nie wszystko będzie idealnie. Nie wszystkim spodobają się wszystkie rozwiązania i nie wszystko musi być świetnie dowiezione pod kątem technicznym, nieważne jakby się starano. Niemniej jednak, jeśli gracze dostrzegą dobrą wolę deweloperów, którzy tchnęli w produkt battlefieldowego ducha, wówczas na sporą część rzeczy potrafią przymknąć oko, co świetnie pokazuje przypadek choćby Battlefielda 4.